Nie. Jestem biedakiem, nie mam tyle złota. Nie stać mnie na szatę arcymaga ognia. To, to przez te spodnie ubierz się porządnie. Noszę je, bo są wygodne. Co to za ubranie? Co to za pytanie? Ty, biedny frajerze, teraz nie stać mnie na pancerze. Wróć, jak będzie cię stać na pancerz albo zamek. Wtedy będziesz bawidamek. Chciałbym dostać taką zbroję jak twoja. Co muszę zrobić, żeby była moja? Chciałbym dostać jakąś nową zbroję. Wszystkie śliczne kobiety będą moje. Tak. Chciałbym dostać taką zbroję jak twoja. Co muszę zrobić, żeby była moja? Chciałbym dostać jakąś nową zbroję. Wszystkie śliczne kobiety będą moje. Tak. Moje pancerze są podziurawione. Teraz nie stać mnie na nowe. Potrzebne mi jakieś dobre ubranie. Bogate kobiety rzucają się na nie. Ubrania wadliwe, wykonane z kiepskich materiałów. Lepiej wrzucić do kanałów. Poszukam sobie wzmocnioną zbroję. Wszystkie śliczne kobiety będą moje. Ach, jak widzę, nosisz zbroję runiczną. Dysponujesz teraz energią magiczną. Najpierw musisz sobie na nią zasłużyć. Poza tym taka rzecz nie jest tania. Możesz powtórzyć, cholera. Naprawdę nie rozumiesz prostego zdania. Cholera, nie mam nic do sprzedania. Naprawdę potrzebuję jakiegoś ubrania. Chciałbym dostać taką zbroję jak twoja. Co muszę zrobić, żeby była moja? Chciałbym dostać jakąś nową zbroję. Wszystkie śliczne kobiety będą moje. Tak. Chciałbym dostać taką zbroję jak twoja. Co muszę zrobić, żeby była moja? Chciałbym dostać jakąś nową zbroję. Wszystkie śliczne kobiety będą moje. Tak. Wyglądasz jak wieśniak, ale mówisz inaczej. Załóż pancerz albo pogadamy inaczej. Chciałbym, ale potrzebuję kupę kasy. To cholerstwo kosztuje. Ciężkie mamy czasy. Nie stać mnie na kawałek kiełbasy. Potrzebujesz zbroi najwyższej klasy. Mam na stanie pancerz ze skóry. Teraz będziesz przenosić góry. Dzięki, ale wolałbym coś lepszego. Chciałbym coś bogato zdobionego. Nie ma czegoś takiego, kolego. Taka zbroja jest do niczego. Ważne jest ubranie, zapamiętaj to sobie. Masz drogie suknie w swojej garderobie. Ty pomogłeś mnie, ja pomogę tobie. Masz, lepiej załóż tobie. Chciałbym dostać taką zbroję, twoja. Co muszę zrobić, żeby była moja? Musisz posiąść najwspanialszą zbroję, jaką widział ten świat. <laughs> A teraz poważnie. Słuchaj uważnie. Znajdź sobie pracę, może wtedy pewnego dnia i ty dorobisz się swojego pancerza. Mam złoto, to to znaczy, że przekażesz mi magiczną zbroję? Tak, to jest twoje. Wyglądasz jak idiota, posłuchaj więc, co cię czeka. Słuchaj, nie zbroja zdobi człowieka. Chciałbym dostać taką zbroję jak twoja. Co muszę zrobić, żeby była moja? Chciałbym dostać jakąś nową zbroję. Wszystkie śliczne kobiety będą moje.
Chciałbym dostać taką zbroję jak twoja. Co muszę zrobić, żeby była moja? Chciałbym dostać jakąś nową zbroję. Wszystkie śliczne kobiety będą moje. Tak.